Hej, witam Was na kolejnym moim odcinku dzisiaj na kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Kolejny dzień, kolejne rozbiórki, nie tylko. I zrobimy sobie takie małe ważenie, ile już mam różnych mosiąż, mosiążów, mosiądz, tym podobne i tym podobne. Ile kilogramów przybywa, a myślę, że przybywa ich spo, sporo. Wszędzie w pojemniczkach pokładzone. <laughs> Nie wiem, za co się tu wziąć. Wszędzie jakieś gramiki. Ale to jest super. Ja tam się cieszę. W każdym pojemniczku są różności. Tu jest taki trochę pobielany. Pobielany. Gdzie mamy tu pobielanego? Na to wychodzi, że pobielanego mam. No, pobielanego mam chyba najmniej, ale mm, tak wychodzi na to, że pobielanego mam najmniej. Ale to nic. Dobra. Tak muszę posegregować sobie. To jest miedziane. To jest miedziuszka miedziane. Muszę posegregować sobie jeszcze. O. Pobielany do pobielanego. Ja tam lubię mieć pobielany w pobielanym i ten. Dobra, to jest yy, żółty. To jest żółty, żółty, żółty. To jest żółty, a to jest żółty, dobra, to jest pobielany elegancko. Wszystkie gramiki już normalnie, bo to były odcinane, wszystko było robione. Pojemniczki mikro. No to razem, ale nie, ja wolę sobie o, wolę sobie po swojemu, a wtedy inaczej to wychodzi. O, super.
Tu mam, e, już wam pokazuję sam, sam, sam mosiądz pobielany. Chcę sobie zobaczyć, ile waży to pudełeczko, bo chcę sobie to pudełeczko przeznaczyć do właśnie do czekajcie, do mosiądzu. dziewięćdziesiąt sześć gramów. Mhm. dziewięćdziesiąt sześć gramów to waży. Dobrze. dziewięćdziesiąt sześć gramów. Tak, ok. Tarujemy. Sypujemy. Nie jest pewnie tego dużo, ale myślę, że jeszcze się nazbiera. To jest mosiądz pobiał. Nie jest tego opis śmieci to na bok. Mosiądz e, pobiał mamy sto czterdzieści osiem gramów. osiem, pobiał jest po osiemnaście, osiemnaście osiemdziesiąt. dwa siedemdziesiąt osiem. Super, cieszę się. Dobra. Dodaliśmy sobie, zaraz to zamkniemy. Tylko nie wiem, gdzie mam to zamykotko. Przed chwilą je miałem, ale dobra. To sobie na razie z boczku położymy. Teraz tak, będzie mosiądz żółty będzie teraz. Mosiądz żółty. O, jest troszeczkę.
Pięknie. To wszystko jest, to wszystkie elementy są z różnych rzeczy drobnych. I kto mi powie z takich ludzi, którzy yy, głupoty wypisują, nic nie robią, tylko hejtują na kanale czy coś, że to się nie opłaca rozbierać takie różne elementy. Czekajcie, bo tutaj chyba trafiłem na dużego groszka. Mhm, pójdzie do osobnego, muszę jeszcze przeglądać, bo chyba przez pomyłkę, ale to nic. jeden kilo pięćset siedemdziesiąt sześć, a mosiądz żółty jest po dwadzieścia jeden czterdzieści na metalowo. dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy sześćdziesiąt osiem dodajemy, co daje nam trzydzieści sześć czterdzieści sześć już za to mosiądz pobiał i mosiądz żółty. O, mam właśnie te różne groszki nazbierane, zbierane. No trzeba to wszystko wyopalać, wypalić. Ale dobra. Czyli z trzydzieści sześć, czterdzieści sześć wpada już do puli. Zobaczymy, ile jeszcze się nazbiera do przyszłego roku, do nokon, do grudnia. Zobaczymy, ile jeszcze kilogramów przypadnie, ale będzie sporo, bo mam takich różnych tutaj pobielanych też mam. Dobra, jak wam się odcinek podobał, to zapraszam was do oglądania, jeżeli chcecie, subskrybowania, komentowania, nie wiem, jak tam chcecie. A tu jeszcze różne groszki też, też to, to akurat nie, bo to jest do pobierania. To tak samo. Tu są groszki. Mhm. Sporawo jest tych groszków. Dobra, zobaczymy. I co? Nie będziemy przedłużać. To szkoda czasu. <laughs> A zobaczymy, ile mamy tutaj jeszcze. osiemdziesiąt dwa gramy. No, tych z groszkami, a to wiadomo, że to inaczej. Trzymajcie się do następnego, koleżanko i kolego.